Hej, to ja, Strywek, druga część poradnika, jak grać Super Conquerorem 10 tieru. Jeśli by ktoś chciał, żebym jeszcze omówił mniej więcej większość mapek, gdzie jechać tym czołgiem, to po prostu wejdę na szkolenie drużynowe i wam pokażę na minimapie albo na mapie na całym ekranie, gdzie jeździć tym czołgiem. Jeśli by ktoś chciał, to niech napisze w komentarzu. A tu bitewka na koniu, oczywiście jedziemy na tej mapie na autostradzie na lewo na miasto, z drugiej strony na prawo na miasto. Chcę wam udowodnić, że ten czołg naprawdę, ja bym go robił, jakbym 5 lat tam, ja bym go zrobił jako pierwszą dychę na swoim koncie. Naprawdę, ten czołg jest bardzo przyjemny. Jeszcze zobaczycie coś na koniec tej bitwy się odrypie, gdzie S-setką i IS-em 7, jak to ktoś twierdzi, w życiu bym tego nie trafił. No nie wierzę. Tam by były celowniki na cały ekran. A po drugie, na tym koniu w tej bitwie jeszcze nawet nie miałem szóstego zmysłu. Miałem tylko jakiś jeden, tu jest perek dodatkowy, nawet nie wiem jaki. Bo tam jakaś dodatkowa załoga, co chyba była wygrana. I tu oczywiście, jak ja to mam zwyczaj, jak widzę, że jest w miarę, nie ma za dużo rywali, to od razu wyjeżdżam, po prostu od razu jadę. I jak zobaczycie, to się opłaca. Nieraz się nie opłaci, bo wyjadą nagle za domków kamperzy, ale w większości bitew się to opłaca. Że nie ma co stać i czekać nie wiadomo ile. Warto czasami zaryzykować, żeby ugrać fajną bitwę. Oczywiście dink, bo to jest OP czołg early. Tu już właśnie się pojawił jeden kamper z mojej prawej. OP czołg wygrany za przepustkę sezonową, najnowszą World of Tanks. Ja tu nie miałem żadnego perka oprócz tego dodatkowego, nawet nie wiem, co ten perek tam robi, bo go nigdy nie wpatrzyłem, bo to jakaś dodatkowa załoga. Mam świeżutką załogę bez perków. I jedno co wam powiem, jak nie macie załogi, to włożcie wszystkie gaśnice, apteczkę i zestaw naprawczy. Naprawdę. Ja nie wojrzę i widzicie, pierwszy strzał dostałem i padł mi członek załogi. Mam celownik jak pierwszym strzałem dostałem członka załogi. To jest World of Tanks. Tu w sklejeniu obiekt nie ma szans nas przebić. Praktycznie musiałby być bardzo doświadczony gracz i na godzi, żeby nas przebić. My się po prostu tulimy z nim, on nas nie przebija. I to jest mankament tej gry moim zdaniem, że nie masz załogi, nie masz jakiegoś gaśnicy na przykład, albo apteczki, tak jak tu nie mam, to od razu dostajesz co? Członka załogi, bo brak apteczki. To jest największy mankament tej gry moim zdaniem na obecne czasy. Także miasto raczej mam już opanowane.
Nawet to wygląda jako tako. Damage'a już trochę jest. To oczywiście pojechałem po tego kampera, olałem tą piątkę, żeby mu oddać to, co on mi zarypał. Także po tej bitewce założyłem już apteczkę, bo naprawdę bez apteczki to ani rusz, jak się nie ma załogi. Także bez perka czołg 10 tieru i da się wykreować ładną bitewkę. Także tu dalsza część bitwy. Trzeba było się wracać na bazę, bo się robiło nieciekawie. Także wracam się na bazę. Jeśli byście mieli jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. Jeśli by ktoś chciał Pluton, także zapraszam. Taki sam mam nick jak na kanale na YouTubie Strywek, także zapraszam do wspólnej gry. No problem. Ja tam się nie przejmuję statystykami, jak fioletowe ludziki nie grają w Plutonach z nobami, botami, bo bitwy chujowe siadają, dostają w pierdol, WN leci w dół, szkoda WN-a. Także ja mam wyjebane na WN. WN to jest tylko potrzebny botom, żeby im WG sprzyjało, żeby im siadało. Ja wam powiem z własnego doświadczenia, wam początkującym czołgistom, że naprawdę większość pocisków to WG wysyła, nie wy. Wiadomo, celować trzeba, nie? Ale tak naprawdę nie zależy to od nas, tylko od nich. No tu strzeliłem jak gnój, bo myślałem, że on pojedzie do przodu, on stanął. Ten M103. Także dla mnie to jest... Ja mam drugie konto, gdzie mam statystyki super fioleta i tam nieraz pociski nietrafiające trafiają po prostu. Tam nieraz to się zastanawiam, co się dzieje z tą grą, nie? Strzelam sobie, pocisk sobie sam potrafi za domek wpaść. No, takie jest moje zdanie na temat tej gry, nie? Ten pocisk potrafi za domek wpaść. A tu strzelam nieraz w lodówki i pocisk znika przed czołgiem. Burzak, jak to WG twierdzi, wszyscy mi twierdzą, że burzak, o, strzeli cię lodówka ciebie we wieżę, to ci gąskę zrywa, ale jak ja strzelam przed lodówkę, inny czołg lodówką, to nic się nie dzieje. No pocisk wybucha przed, ale się nic nie dzieje. No to ja nie wiem gdzie wtedy, co w tym momencie się dzieje, na przykład jak w płotek trafiasz przed danym czołgiem, to gdzie te odłamki? To na sztachetkach się wszystkie zatrzymały? To jest śmiech na sali, nie? Także się nie przejmujcie opinią innych ludzi, miejcie na nich wylane. Starajcie się grać jak najlepiej potraficie, uważajcie, nie wyjeżdżajcie lajtami na jolo, jak łepy. Grajcie po prostu swoje.
Tak ja to robię. Także myślę, że ten strzał IS-em 7 ani S-ką to by musieliście bardzo wam sprzyjać WG, żeby to coś, co teraz było, trafić. Także tu oczywiście typy mnie już zaznaczają, bo ja koniem jestem w kampie. No ale trzeba mieć w takiej sytuacji wylane na ludzi, po prostu wylane. Jak ja to mówię, wylane. Idziemy, zajmujemy lepszą pozycję i zobaczycie sami, co tu się odrypie do końca tej bitewki. Także bitwa teoretycznie po zabiciu tego już miała być przegrana. Oczywiście celownik chujowy ma ten, oczywiście ten, ale tu już siadło. Słabo, bo słabe losowanie, ale siadło. 400 tak. Mogło być, zawsze mogło być lepiej. Także tu już podejrzewałem, że mi te patoniki z lewej, znaczy E6 i paton 10 tieru Polaczek. Pozdro 600 dla kolegi z Polski. Podjadą. Kolega z PS4, pozdro. No, kolega tu się grał dobrze tą bitwę, moim, nie wiem gdzie on tam był do końca, tym patonem, grał w miarę dobrze tą bitwę, ale potem trochę znobił. Na sam koniec znobił, totalny koniec znobił. Ze mną, nie? Nie wiem co on zrobił, ale tak samo ta machina, chłopaki zaczęli panikować. No, tu oczywiście celownik rozrypany, nie weszło. Nie wiem co tu kolega zrobił. Także ja bym wam polecał naprawdę konia, tu dobijam sobie szóstkę i zostało 2 na 1. I tu nie wiem co w tym momencie kolega na patonie chciał osiągnąć. Czemu on tu wyjechał? On mi się po prostu wystawił bokiem, nie? Darmowy damage tak zwany. Machina też moim zdaniem i popełniła kolosalny błąd, że przyjechała na tą samą stronę, postanowiła jechać. To oczywiście celownik, nie trafiam. Paton nie wyjechał, nie wiem też dlaczego kolega z Polski nie wyjechał strzelić we mnie. Także niestety, ale chłopaki moim zdaniem zaczęli, tu ich wzięła panika, zaczęli panikować, także nie ma co panikować. Teraz dobijam machinę, która tu wyjechała od dołu z prawej strony. Impaton zaczął całkowicie spanikować i zaczął uciekać. To był jego największy błąd. Oboje z machiną moim zdaniem zaczęli panikować.
Tak sobie myślałem, nie jadę w miasto, on nie będzie, on ucieka. On zdygał. I tak właśnie się stało. Kolega z Polski zdygał. Także jeśli się podobał poradnik, zostawcie łapkę w dół i suba dla zasięgu, jeśli oczywiście chcecie. Jeśli byście chcieli jakąś jeszcze bitewkę na koniu, jakieś mapy omówić albo coś, piszcie śmiało w komentarzu, zapraszam do Plutonu. Także pozdro serdeczne i widzicie, bez żadnego perka, praktycznie jakiś tam jest dodatkowy perek na zawód 7K21 przebić. Da się, da się. Także przechujowy. Także pozdro 600, da się, da się. Zapraszam do.